O tak, to było najważniejsze. Nie było nic innego, nie było takiej rzeczy, która by mi przyćmiła pożądanie, wręcz ukojenie tego bólu. Bólu istnienia, bólu psychicznego, że robię źle, ale robię, bo jak mam się z tego wydostać? Dosłownie pętla na szyi. Jak zwykle obiecuję sobie, patrzę w galerii na normalnych ludzi, że dotrwam do wieczora, że będę zmniejszał dawki. Wszak chodziło na razie tylko o padaczkę i trzęsiawkę. Na pewno będzie wieczorem okej. Teraz mogę skorzystać z toalety. W ogóle w centrach jest dobrze, zimą możesz się ogrzać, przemyć gębę, załatwić. Ale nie wolno w cieple zasnąć. Kiedyś zasnąłem z premedytacją, kompletnie pijany w kabinie. Wówczas jeszcze chodziłem. Minęła 22. Wywlokła mnie ochrona, dotarłem tak w splot słoneczny, że myślałem, że to już koniec. Na bezdechu upadłem na dupę na schodach, nie mogąc wziąć oddechu właśnie. Od ochroniarki dostałem z liścia, że okulary pofrunęły mi na półpiętro. Skurwysyny. Mieszkałem w zagłębiu złomowców. W moim odczuciu złomiarze to inny świat, niekoniecznie pijący. Jak już, to sączą piwo przez cały dzień. Zdawać by się mogło, że sami sobie robią taką nagrodę. Najpierw praca, a potem przyjemność. Oni się martwią o byt, a nie gdzie zalać mordę. Poznałem fajnych, bezpiecznych ludzi. Jedna para się zeszła, będąc na ulicy właśnie. Są do dzisiaj, młodsi ode mnie. Nie neguję. Szanuję złomiarzy. Oni szanują pracę, a ja ich.
Już jest 12 godzina 42 minuty. Widzicie, no, facet sobie czytał książkę, wypił dwa piwa i śpi. Ja też jestem wykończony.
Jarzynowa.
Naprawdę, <laughs> dziękuję, wszystko jedno, jestem tak głodny, nie wiem.
To nie takie proste. Dziś na trzeźwo pokazuję tylko, ale ta żenada, którą się odczuwa, to upokarzanie się, te skrupuły, wyrzuty sumienia na trzeźwo są nie do opisania. To właśnie te teksty na psychę wchodzą. Weź się pan do roboty. To powiedz mi, babo, jedna z drugim dziadem zdaje się tak mówić kiedyś w myślach, jak to zrobić. Dasz mi pracę? Proszę bardzo. I tu jest właśnie problem ławkowiczów. Od czego do cholery zacząć?
No, smacznego.
Dziękuję serdecznie, miłego popołudnia życzę.
Ale wiecie co? Taka zupa nie smakuje jak ta, na którą sam zarobisz. To nie ten smak. Czuć, jakby ktoś na mnie patrzył, wmawiam sobie pogardę, że to nie w porządku. Z jednej strony się nie dziwię i tak trzymam tą opcję weź się do roboty, chłopie, na przykład w stosunku do dziarskich cwaniaczków, ustawiaczy aut na parkingu w Ortalionie. Ale będę bronił tych słabszych. Jednak jak pomóc tym nie mającym pasa startowego? No jak?
Wszędzie głośno w tym Gdańsku, pewnie nie tylko w Gdańsku. I wiecie co? Ja teraz sobie tak przypominam, bo nie sposób, ja się wielu rzeczy po prostu wyparłem. Ja sobie teraz przypominam, jedną ręką źle się wiosłuję, jeszcze pokrzyłem, w takim parku jestem. Ja sobie przypominam, że ja jednak w tej samotności, tylko innej. Tu jestem w takim, myślałem, że to jest bardziej zaciszne miejsce. Jestem w takim parku i tu będę spożywał sobie wino. No bo przecież to już, ja już jestem teraz tak, ja już jestem no co najmniej po połowie butelki denaturatu i udało mi się uzbierać też na wino. Czyli mogę się do wieczora nieźle ugotować. Tylko że to nie jest śmieszne właśnie. I to jest.
Z kolei 4,50 to opcja na ulicę, by nie pokazywać dykty. Jak sobie przypomnę ten obciach przy kasie, byle szybciej, byle nikogo ze znajomych nie spotkać. Dyktę muszę zostawić na noc, gdzie będę wędkował, gdzie będę zarabiał. Zarabiał w cudzysłowie. Teraz delektowanie się słabszym, jakże zacnym trunkiem. Zawsze to lepiej wygląda.
Już ma się totalnie w dupie, bo już ci nie zależy na niczym, bo na czym ma ci zależeć, jeżeli już wszystko straciłeś, łącznie ze zdrowiem, to piłem dalej. Właśnie tam z tyłu pan gra sobie w tenisa, tutaj sobie fajne kaczuszki pływają. To wszystko tego nie chciałem zauważać, pomimo tego, że to było, nie chciałem tego widzieć, bo to bolało. A naprzeciwko mnie bawią się rodzice z dziećmi i też to bolało. Zatracić się jest bardzo prosto, ale nie ma gotowego rozwiązania, że nagle pstrykniemy palcami i zacznę trzeźwo myśleć i powiem, ja chcę tak z powrotem. Ja chcę z dziećmi karmić takie kaczuszki, czy grać z nimi w tenisa. Kiedy już jest za późno, kiedy już zostaje mi tylko wypić, by nie myśleć, to piłem dalej, bo co innego. I nagle się okazuje, że spada ci z nieba niejaka laura i można to wszystko zmienić. Pomimo tego, że nie udało się z nią, mogę być losowi, bogowi Wdzięczny, że tak się stało. Chciałbym przekazać innym, że kiedy już siedzisz na tym wózku, bo tak się do tego doprowadziłeś, to zawsze jest szansa. Zawsze jest szansa, że można powstać, a nawet trzeba, ale widzu, który jeszcze nie siedzisz na wózku, to się zastanów, czy chcesz tak pić, żeby doprowadzić się właśnie do tego stanu i z takim wózeczkiem sobie wędrować. Bo to nie jest wcale fajne. Ja jestem dzisiaj zmęczony psychicznie też. Fizycznie, psychicznie. Jest to przygnębiające. Grać. Już nie można. Skończone. Wszystko się grać. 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 Nie, naprawdę? Boże kochany. Ja przepraszam, proszę. No tak, dobrze. Ja przepraszam, proszę księdza.
<laughs> Wszystkiego dobrego. Jak pan na imię ma?
No właśnie, ja chciałem o to samo zapytać, bo bym chciał porozmawiać, bo ja 3 lata już nie piję, jestem bezdomny i dlatego ja zapytałem.
Nie, to ja pana pytam. Lecę, bo ja do młodzieży lecę. Damy radę. Jak ma na imię?
Dam radę? Rafał. A ksiądz, jeszcze raz, bo ja z wrażenia nie, ksiądz jak na imię ma?
Damy radę.
Mariusz. Bóg zapłać, miłej nocy, jestem w szoku. Pierogi. No proszę. Teraz i tu są ciasteczka i nawet chusteczki. I słuchajcie, co teraz powinienem zrobić. Teraz powinienem pojechać, na przykład no zjeść, posilić się jedną jakąś tam kanapką, ale wiedząc, że jest ktoś tam głodny z kompanów takich na ławkach, gdzieś czy w krzakach, w śmietniku, takim właśnie zacnym daniem jak dla niego, to przecież to już w ogóle, to, no bo to jest przecież pyszny, ten pieróg był wspaniały, to należy właśnie tak postąpić, że społeczność taka ławkowa, uliczna dzieli się zawsze. Mówię o tych obytych takich naprawdę, czy z dobrego domu, chociaż niekoniecznie z dobrego domu, to nie ma reguły. Po prostu czyjeś wychowanie nie zależy. No, tu można by było się kłócić. Ktoś, kto wie, czym jest głód. Także ja dziękuję księdzu Mariuszowi i spożyję kolację, bo chyba rezygnuję.